Dobra, mordeczki, poszedłem sobie na pustynię, no i nie wiedziałem, że ona jest taka ogromna, że ona się aż tutaj wszędzie ciągnie. Takim moim pomysłem na ten odcinek to było, żeby zrobić z tej tak jakby rzeki, rzekę żeglowną, żeby tutaj nie było takich, wiecie, braku wody i żeby trzeba było wychodzić z łódki. Ale to jednak jest totalnie głupi pomysł i póki co nie chce mi się tego robić. Ej, myślicie, że tam jest spawner? Jestem bardzo tego ciekaw, nie mam przy sobie łóżka niestety. Tam jest jakiś cave. Wskoczę tam. Mam nadzieję, że mnie ten szkielet nie zepchnie. Dobra, udało mi się tutaj wejść. To możemy przy okazji iść zobaczyć, co tutaj będzie. Poeksplorować sobie. Nie wiem, kiedy ostatnio było eksplorowanie jakichś cave'ów, ale no, jak taki cave znaleźliśmy, to głupio by było nie skorzystać. Okej, tam mam jakieś zejście. O kurde, kolejny szkielet. Szkielety są w ogóle totalnie najgorszym mobem w grze. Dlatego, że one strzelają na dystans i one praktycznie nigdy nie chybiają. Nie chybią? I biją milion. Dobra, padają na 2-3 hity, więc to nie jest wcale takie najgorsze. Mamy biedę trochę z jedzeniem, więc musimy no się oszczędzać tutaj, bo inaczej możemy źle skończyć. Może się skończyć nasza wyprawa na spawnie. Tak naprawdę. Dobra, chodźmy sobie w dół. Tutaj raczej nic nie będzie. Jakbym miał zgadywać, nie wiem, możemy się przejść w sumie w bok, ale no tak jak mówię, tutaj jest żelazo, dobra. Żelazo sobie wykopiemy. Myślałem, że tu jest szkielet, się zrespił, ale okazało się, że to jest tylko... Jak się nazywało to? Andezyt? Nie, andezyt? Nie wiem, kurde. Ale to takie jak beton jakby. Więc dobra, nie będziemy sobie tego ruszali. Tutaj mamy troszeczkę węgla. Nie wiem, czy węgiel jest nam potrzebny. Niby do przepalania piasku, czy do przepalania żelaza jest nam potrzebny, ale ile nam jest go potrzebne, a ile my już go mamy wykopane. To jest dosyć ciężki temat, bo nie pamiętam. Ale dobra, wykopmy sobie to jedno złoże. Ono nam powinno wystarczyć. Jeden węgla starcza na przepalenie 8 żelaza, więc totalnie wydaje mi się, że więcej niż to, ile wykopaliśmy tutaj węgla razy 8, będzie git. Dobra, więc co, wracamy sobie w tą stronę. Nie będziemy sobie szli dalej tym cave'em, dlatego że tutaj, kurde, tam jest szkielet. To tam na pewno nie chcemy iść, bo szkielety nas nie lubią. Tutaj mamy troszeczkę żelaza, więc sobie je oczywiście skopiemy. Żelaza mamy nie najwięcej, więc oczywiście każde żelazo nam się przyda na budowanie w przyszłości. Na pewno na kopanie tunelu, w którym będziemy szukali diaksów. Czy teraz możemy zejść szukać diaksów? No niby możemy, więc ten odcinek będzie takim poszukiwaniem diamentów. Ale tam jest fajna dziura. Lubię takie, bo jest mega w dół i tam mogą być właśnie diamenty. Dobra, tu jest szkielet. Ała, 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 ała. No i właśnie o tym mówię.
No dobra, znowu było blisko jakiegoś deada. Zanim życie nam się zrespi, to stracimy cały głód niestety. Kurde, creeper jest. A, creeper. Dobra, wysadził się od razu spadając. Więc dobrze, nie musieliśmy z nim walczyć, ani nie zabił nas. Musimy być ostrożni na dosłownie wszystko uważać, bo mamy tylko 3 serduszka i w sumie wszystko nam może zrobić krzywdę. Tam jest już redstone, wydaje mi się, że redstone jest na podobnym poziomie, zaczyna się co diamenty, więc no idziemy w dobrą stronę. Czy tam będzie jakiś szkielet, który będzie chciał w nas strzelać? No nie zapowiada się, widzę, że tutaj jest totalnie koniec cave'a, więc co, skopiemy sobie ten redstone, bo troszeczkę expa za niego dostaniemy. No i co, będziemy się chyba skopywali w dół. Zobaczymy, który to jest poziom. Jest to poziom 17, więc 15 nawet. Więc wystarczy chyba, że będziemy kopali w dół, no i powinniśmy liczyć na diamenty. Kurde, cały czas... Nie wiem, czy creepera nie słyszałem. Tutaj w ogóle coś mi cały czas tak z góry leci. Nie wiem, czy to nie jest coś związanego z lawą. Albo to chodzi o to, że to gravel może spaść w każdej chwili. Kurde, nie wiem, no dobra. Nie będę się za bardzo nad tym zagłębiał. Po prostu będziemy sobie kopali przed siebie. No i szukali pierwszych diamentów, bo potrzebujemy 2 diamenty na oczywiście enchant, no i jeszcze 3 diamenty na kill off. Możliwe, że coś znajdziemy tutaj. Troszkę głupie to będzie, jak będziemy tutaj kopali z 10 minut, no i nic nie znajdziemy, aczkolwiek to też jest możliwe. Puściłbym to wam na przyspieszeniu. O kurde, puściłbym to wam na przyspieszeniu, ale całkowicie nie trzeba, już znaleźliśmy diamenty. Mam nadzieję, że będzie ich 5, a nie 4. 4. Raczej wątpię w kolejne diamenty, jak będziemy się kopali na wprost, niestety. Raczej są małe na to szanse. No i kiepsko też, że tutaj były tylko 4 diamenty, a nie aż 5. Najgorzej. Będziemy musieli znaleźć kolejne źródło, pomimo tego, że brakuje nam tylko jednego diaksa do kilofa i do enchantu. No niestety, no trudno się mówi, tak czasami bywa. Szkoda, że nie da się wykopać żelaznym kilofem. No nic, trudno. Właśnie, w ogóle zauważyłem ostatnio, że ja strasznie szybko mówię na tych odcinkach. Albo przymulam pałę. To są <laughs> dwie totalne opcje, dwie moje wersje na tych odcinkach. No i chciałbym robić tak, żeby ani nie przymulać pały, ani nie mówić za szybko. No i będę się starał to robić, ale jak już nie przymulam pały, jest ok, no to znowu zaczynam mówić za szybko, bo o tym całkowicie zapominam. No ale będę się starał tego nie robić. Nie wiem, czy to jest mądre kopanie się w tą samą stronę, jak już znalazłem diamenty, tak jakby na tej linii. Aczkolwiek... O! Mamy cave'a. Ej, dobra, i w sumie jednak dobrze, że kopałem ten węgiel, bo Teraz możemy dzięki temu sobie ogarnąć pochodnie. Widzę, że ten cave jest dosyć spory. Są diamenty, tak, są diamenty. Widzowie, są diamenty. No i superancko. To co, bierzemy sobie, skopujemy te diamenty. Ciekawe ich tutaj będzie, czy tylko dwa? Nie, no nie ma szans, że tylko dwa. Są cztery. Czyli już mamy chyba na kolejny kilof. Czekajcie. Tak, mamy na dwa kilofy i enchant. Superancko. Więc możemy się stąd wynosić powoli. Ale wiecie co, skopiemy sobie to wszystko na... O, miejsca nie mam, co chcę wyrzucić. Chyba sandstone w zamian za złoto. Nie wiem, czy złoto nam do czegokolwiek jest potrzebne, no ale dobra, jak już skopaliśmy, to je weźmy. Tutaj nie mam wystarczająco miejsca na redstone, ale od tego redstone'a ważniejszy jest exp, który dostajemy za wykopanie. Tutaj w ogóle musimy sobie zrobić coś takiego. Na tym texture packu lawa jest strasznie jasna i nie wiem, czy to jest dobry plus czy minus. Aczkolwiek chyba plus. <laughs> Przynajmniej nie przegapię nigdzie. Dobra, tam nie będziemy szli, bo tak w sumie nie mamy po co. Mamy przy sobie tylko 11 węgla, ale też... Aha, mamy jeszcze jeden kilof, dobra. To możemy w sumie skopać sobie ten węgiel, co tutaj mamy. Dopełnić do staka ten, co mamy w ekwipunku. To miejsce do staka dopełnić. I możemy się stąd chyba powoli wynosić. Tam jeszcze było jakieś żelazo do skopania, więc sobie na pewno też skopiemy. Zaraz nam się ten kilof skończy, więc mamy jeszcze więcej miejsca w ekwipunku. Ale my nie przyszliśmy tutaj, żeby wypełnić ekwipunek, tylko po diamenty. Tak właściwie strasznie szybko wyszło z tymi diamentami. Czasami się męczę mega długo, dużo czasu. A tutaj wbiłem sobie do jaskini i pokopałem kawałek. Znalazłem diamenty, znalazłem cave, od razu w cave'ie były diamenty. Totalnie szybko. Jestem mega z tego szczęśliwy. W następnym odcinku chciałbym powiedzieć, że już będziemy ogarniać enchant, ale wydaje mi się, że tak naprawdę nie będzie. Dlatego, że no na pewno będzie nam brakować papieru i skóry. To jest jednak proces, który długo zajmie wyhodowanie wystarczającej ilości krów. Chyba potrzebujemy 32 mięsa, z tego co pamiętam. Nie, nie mięsa, tylko skóry. No, więc to na pewno troszeczkę zajmie wyhodowanie 32 krów, ale myślę, że za 2-3 odcinki już powinniśmy mieć ten enchant. Tak naprawdę to teraz zależy tylko od nas, jak szybko wyhodujemy te krowy i wyhodujemy tą trzcinę. Nic nie zależy od szczęścia. Dobra, i co? Zaczynamy sobie powoli wychodzić. Mam nadzieję, że nie wpadnę zaraz do jakiejś lawy, ani nie zabiję jakiś mobek po drodze. Tak patrzę, czy tutaj jest gdzieś może jakieś żelazo, ale chyba było gdzieś tutaj je wykopaliśmy. Pamiętam, że gdzieś tutaj było, ale nie pamiętam dokładnie gdzie. No i wydaje mi się właśnie, że je wykopaliśmy. Więc co, zabieramy się do wychodzenia z tego cave'a. Okej, dobra, już myślałem, że tam nie doskoczę bez sprinta, ale jednak się udało. Staram się nie sprintować, bo zaraz będziemy głodni. Tak naprawdę nie zrobił się nawet dzień, albo się właśnie robi dzień, a my mamy wszystko, czego potrzebowaliśmy. Straszny fart.
Mega szybko nam to zajęło. Nie sądziłem, pierwszy raz mam tak szybkiego rana. Mam nadzieję, że teraz mnie tutaj nic nie zrzuci. <laughs> Bo ja się tak cieszę, że wiecie, pozdobywałem te itemki, a zaraz się skończy tak, że sobie padnę. O, albo że creeper sobie wysadzi mnie. Dobra, tutaj nie będziemy na razie tego łatali. Chciałem sobie pozbierać ten piasek, ale jak widzę to, że to nie mam miejsca w ekwipunku na to, więc trudno. Chyba to by było na tyle w tym odcinku. Wow, czekajcie, jednak to nie byłoby na tyle. Mamy farmę u wieśniaków, więc możemy sobie pozbierać troszeczkę zboża. Odsadzimy im to oczywiście, nie będziemy <laughs> zbierać i nie odsadzać. Więc oczywiście tutaj sobie odsadzimy. Ej, strasznie mała farma. Tutaj mamy buraki, ale buraki nam nie są do niczego chyba potrzebne. Tutaj ile kości w ogóle wszystkiego golem pozabijał. Tam zombiak do nas biegnie, musimy na niego uważać. Czy jest gdzieś tutaj jeszcze jakaś farma może, czy tak nie za bardzo? Jest kaktus, jest kolejny zombiak. Czemu on się nie pali? Dobrze, że golem go wyjaśnił. Nie rozumiem, dlaczego on się nie palił. Czy mamy tutaj... O, kolejny zombiak i znowu się nie pali. Może te pustynne zombiaki się nie palą? No bo tamten też tak jakoś dziwnie wyglądał, nie jak normalny zombiak. Dobra, wiecie co, ja sobie idę, nie będę się mieszał w te bójki wieśniaków z zombiakami. On mnie pewnie goni. No trudno. Dobra, ja sobie zebrałem to, co chciałem. No i co? Wracam sobie do domku, dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się już w następnym odcinku z Minecrafta, w którym nie mam pojęcia, co będziemy robili. To będzie niespodzianka. Pomysł się na pewno jakiś znajdzie w międzyczasie. No, więc trzymajcie się. Ja tutaj mam jakiś cave, może do niego pójdziemy. Może już będę miał wystarczająco zwierząt, żeby ogarnąć ten enchant. Może będziemy robili sobie tutaj taki ładny ogród. Zobaczymy. Więc co? Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Siemanko.